Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kajto, a przed wami pierwszy odcinek z This Land is My Land. Zapraszam do oglądania, do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Dobra, taki mały poradniczek dla wszystkich nowych graczy w tą zacną gierkę, aczkolwiek bardzo trudną gierkę. Zacznę może od tego, że próbowałem grać na realistycznym trybie i się nie da. Po prostu na moje się nie da. Jest gra po prostu za trudna. Ma takie mechaniki, że naprawdę nie da się moim zdaniem grać na ten moment. Dlatego gram na tym takim najprostszym trybie. I to wtedy ma jakiś tamkolwiek sens. Ja na ten moment posiadam już sobie dwie wioski. Jedną na poziomie drugim bodajże, tak? A jedną na poziomie trzecim. Chyba, tak, z tego co rozumiem. I co? Wytłumaczę wszystko może od początku, tylko najpierw chyba przejdę się do tej głównej wioseczki, także widzimy się za chwilę. Bang! I już jesteśmy. Zacznijmy od tego, że pokażę wam, jak zarządzać daną wioską. Dobra. W danej wiosce będziecie mieli ludzi. Ludzi z czasem będzie wam przybywać, chyba że osiągniecie limit, tak jak ja tutaj mam 15 osób akurat w tej wiosce. Także dobrze by było, żeby rozwijać tą wioskę. Jak się rozwija wioskę? Tutaj jest magiczny przycisk upgrade. Tylko teraz tak, skąd ja mam wziąć teraz 10 buffalo hornów, 10 stacks hornów, 10 razy buffalo pelt? No i tutaj się zaczyna zabawa, bo jeżeli bardzo chcesz, drogi widzu, to możesz sam to zbierać, naprawdę. Możesz sam to zbierać, ale jeżeli chcesz sobie trochę ułatwić życie, bo to jest właśnie jeden z aspektów tej gry, żeby sobie ułatwiać życie. Gra ci daje sianko, wchodzimy sobie w trady i wchodzimy sobie na przykład w Animal Skin albo Animal Parts. I to wszystko się znajduje. Przeskakujemy sobie pomiędzy stronami. Tak samo Animal Skin. Wybieramy sobie, co potrzebujemy, kupujemy to. Możemy też sprzedawać. Żeby nam się nigdy sianko nie skończyło, możemy też sprzedawać. Załóżmy, że zebrałeś sobie jakąś super broń, ale której nie używasz. Na przykład tak jak ja tutaj mam, o spójrzcie, tutaj mam zebrane bardzo dużo broni, tak? Ja tą broń mogę normalnie wystawić, jeżeli ja muszę ją wziąć w ekwipunku, bo to aktualnie znajduje się w wyposażeniu danej wioski. Żeby zobaczyć wyposażenie danej wioski, wystarczy na nią nakliknąć na mapie Jak widzicie, bardzo prosto tutaj mogę się przełączać poza wioskami. Najlepsze jest to, że jak jestem w tej wiosce aktualnie, w Omhanda. To jest moje wyposażenie w Omhanda. Wszystko, co mam w tej wiosce. Jeżeli sobie Szenansau przełączę, jeżeli jestem w wiosce, mogę wziąć do swojego ekwipunku przedmioty z drugiego obozu. Co jest bardzo przyjemne, bo jeżeli na przykład w tej wiosce potrzebuję aktualnie Buffalo Pelt i tutaj akurat tego niestety nie mam, no niestety tego nie mam. Mam dwie sztuki, tak? Tak, mam dwie sztuki, ale jeżeli w tym obozie mam tego Buffalo Pelta 5 sztuk, no to ja sobie zabieram 5 sztuk tego Buffalo Pelta, mam go aktualnie w ekwipunku. Tutaj te okienko, to okienko tyczy się nas. Tyczy się nas. Dlatego teraz wchodzę w swój ekwipunek.
Nie.
I teraz oto tym magicznym guziczkiem, jak jestem przy tej wiosce, tylko jak jestem przy tej wiosce, mogę nacisnąć magiczny guziczek Put to Camp. I ze mojego ekwipunku teraz przeniosło się to magicznym sposobem w to miejsce. Już mam 7 Buffalo Pelta, także brakuje mi już tylko 3, także to jest bardzo przyjemne, jeżeli chodzi o wyposażenie tego wszystkiego. Dobra, za 100 punktów objaśnienie pokrótce wszystkich tych ikonek obozowych. Sorry za małe cięcie, wszedła mi baba, musiałem ją wyciąć, bo powiedziała, że nie chce kręcić dupą przed kamerą. Ja nie rozumiem, bo gdybym ja był kobietą, kręciłbym dupą dla pieniędzy przed kamerą. No ale dobra, jej wybór, jej wybór, nie będę jej życia układał. Wracając. A pokrótce objaśnienie tych wszystkich tutaj ikonek. Attack and loot. Jeżeli my, na przykład tu jest taki sobie obóz, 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 tu jest obóz. Jeżeli naciśniemy sobie, widzicie okręg, tak? Jest sobie okręg, fajnie, jest okręg. I gdyby to było w zasięgu tego okręgu, ja bym mógł to zaatakować. Ja bym mógł to zaatakować. Moi ludzie, wtedy pokazuje mi się jakby ikonka. No teraz tego nie zrobię, bo nie mam żadnego miejsca, żeby ten. Ale jak tylko przeniosę się znowu magicznym sposobem do drugiej wioski, Bum, przenieśliśmy się magicznie w pobliże drugiego obozu z powrotem, ponieważ tutaj znajduje się Raymond Forest Camp. I ja teraz do tego Forest Campu mogę wysłać ludzi dzięki tej ikonce Attack and Loot. Ona już jest oczyszczona, wyczyszczone miejscówki z wrogów, tylko z wrogów, znajdują się, nie świecą się już na czerwono, po prostu są przekreślone iksikiem i podświetlają się na szaro. Dlatego ja sobie teraz wyślę trzech moich ludzi na koniach, żeby było szybciej. Czy mają spalić? Mały protip ode mnie. Nie palcie od razu obozu. Nie palcie obozu, bo to jest spal obóz, jeżeli już wszystko zbiorą twoi ludzie. Dopóki nie jesteś pewny, że twoi ludzie zebrali dosłownie wszystko, nie rób tego. Możemy sobie przyspieszyć czas w menu. Tutaj ludzie już sobie wędrują do tego obozu swoim jakimś tam tempem. O, zapierdzielają sobie i dla mnie to jest bailando. O, widzicie? Nasi ludzie już jadą tam, żeby zebrać wszystko, co się da. I do tego właśnie służy ikonka Attack and Loot. Jeżeli ona nie jest aktywna, bo na przykład w tym drugim obozie ona nie jest u mnie aktywna, to tylko i wyłącznie dlatego, że mój obóz jeszcze nie jest na wystarczającym poziomie, żeby odblokować tą umiejętność. Ten mam odblokowany, także spoko. Niech oni sobie tutaj pozbierają wszystko, co potrzebują. Czekajcie, nie można przyspieszać czasu w menu mapy, gdy jest się na koniu. Także ja sobie go przyspieszę tutaj. O, patrzcie, widzicie? Tak samo teraz mógłbym wysłać ludzi, żeby zaatakowali tych ludzi. Tylko po to, żeby zaatakowali tych ludzi. Co to jest? Woodcutter. Tylko po to, żeby zaatakowali tych ludzi. Tylko że to jest trochę jeszcze zbugowane, ponieważ aż gdyż jeżeli oni się poruszają, to moje osoby zaatakują to miejsce, a nie ludzi. Dlatego to jest trochę słabe według mnie. Dobra, w drugim obozie może pokażę wam teraz tak. Smoke signal. Do czego służy? Patrzcie, zebrali tyle jeszcze rzeczy, które teraz zaniosą do obozu, żebym ja miał dużo rzeczorków. Żebym ja nie musiał tego dygać sam.
Im więcej ludzi wyślemy, tym więcej rzeczy nam przyniosą do obozu. Tutaj w menu tym mapy pokazujemy sobie, że 3 razy Ochmada, czyli z tego plemienia, wysłałem ludzi, żeby zbierali, że w Raymond Forest Camp, to się nazywa Raymond Forest Camp i pokazuje, co oni aktualnie już zebrali. Co jest fajne, bo zbierają amunicję, zbierają jakieś tam rzeczorki i tak dalej, co może się przydać, co możemy w późniejszym czasie sprzedać na social trade'zie. Także dla mnie bomba. Tutaj pokażę wam drugą opcję, gather, czyli zbieractwo. Zbieractwo. Wybieramy sobie, jaka ilość ludzi ma coś tam zbierać, tak? To ma sens? To ma sens. Czy mają wziąć konie? Lepiej nie, ale na przykład co mają zbierać? Na moje niech zbierają boar pelty, czyli skórę dzika, tak? Tylko tych ludzi muszę w coś wyposażyć. 3 osoby. 3 hunterów potrzebuje łuków. Daję im jeden łuk na przykład. Daję im 2 pistolety. Aha, bo oni mogą to robić tylko łukami. A mam mało łuków. Okej, ale to nie szkodzi, bo mogę magicznie przenieść sobie z tego obozu. A nie mogę, bo... Dobrze, przepraszam. Jestem za daleko tego obozu. Już nie mogę przenieść sobie z ekwipunku z jednego do drugiego. No co jest trochę słabe. Ale w tym momencie już chyba powinienem móc, chyba że to tylko jest taka umiejętność. O, mogę. Raz, dwa. Super, mam to w ekwipunku swoim już. Put to camp, put to camp. I teraz w tym obozie już mają 3, dlatego teraz wyślemy ich z powrotem na zbieractwo Boar Pelta. I damy im 3 wyślemy, tak? Give to warrior, give to warrior, give to warrior. Mamy 3 łuki, mamy 3 łuki. Trzeba dać im też strzały. Jeżeli przytrzymamy Alt i naciśniemy myszką, wpisujemy, ile strzał konkretnie chcemy im dać. Wydaje mi się, że 30 im w zupełności wystarczy, bo oni mają jeszcze swój udźwig. Także nie mogą, nie zabiorą bardzo dużo. Jeżeli ja im właduję tutaj na przykład 90 strzał, no to strzały zabiorą im praktycznie cały ekwipunek i oni nie będą mieli nawet jak zebrać tej skóry. Albo będą zbierać tylko po jednej. Jeżeli już mamy to wybrane, wysyłamy send. I tutaj od razu na mapie świata pokazuje mi się, że 3 razy, i tu jest ikonka gather, czyli tego zbieractwa, że 3 razy z plemienia Shinsa Salala Poszło zbierać boar pelty z wyposażeniem dwóch łuków. Dałem tylko dwa łuki? Wydawało mi się, że trzy. No ale dobra, no to w każdym razie dwa łuki, 30 strzał. To jest mało istotne. Zawsze jeżeli chcemy, żeby oni wrócili natychmiast do obozu, bo często jest coś takiego, że po prostu nie chcemy, potrzebujemy inny surowiec, tak, żeby oni już nie zbierali tego. Najlepiej włączyć opcję Smoke Signal, która, jak tutaj jest nawet napisane, pokazuje wszystkim wojownikom, żeby oni wrócili do obozu i tam siedzieli, ignorując wszystkie inne rozkazy. Co jest bardzo spoko, bo wtedy, jak już oni wszyscy siedzą w obozie, naciśniecie to, to będzie się wtedy tak podświetlało ładnie, pięknie. No, chyba nawet zademonstruję, tylko na moment, zsiądę z konia. Niech moi ludzie najpierw tam wrócą. O, tu już tutaj nawet wrócili. I ja zapalam sobie to i wszyscy z plemienia Ochymanda, tak? Tak, z plemienia Ochymanda, którzy gdzieś tam coś tam zbierali, którzy gdzieś tam coś tam robili, wracają do obozu. Jak już mamy, możemy wyłączyć ten sygnał i na nowo rozdać jakieś tam rozkazy. Przydzielić broń i przydzielić, że na przykład tym razem mają zbierać jakieś tam drewno albo coś innego, zależnie co potrzebujecie. O, widzicie? Tylko że jak ja już wyłączyłem ten sygnał dymny, to oni wracają do tego miejsca. Wracają do tego miejsca, źle to użyłem. Raymond Forest Camp. Dobra, ty sobie wróć, chłopie, bo nie potrzebuję, żebyś tam szedł. Oni znowu wracają do swoich zajęć, którymi się zajmowali wcześniej. Także ważne jest to, żeby od razu, jak jeszcze póki macie włączony ten sygnał. Czekajcie, zatrzymajmy to, dobra, bo ja za chwilę wam coś pokażę. Ważne, żeby rozdzielić nowe rozkazy, póki jest ten sygnał włączony. W orderach mamy add order. Jeżeli mamy ludzi w obozie, bo musimy mieć też do tego ludzi, możemy kazać ludziom na przykład wytwarzać strzały albo łuki. Na przykład ja chcę, żeby wytwarzali 20 łuków dziennie, tak? 3 łuki na 20 są już zrobione. I teraz tak, jeżeli dodam inny rozkaz, na przykład, że chcę jeszcze strzały do tych łuków i że mają ich robić mi na przykład 30 dziennie, to mogę sobie ustawić robienie strzał jako priorytet, że najpierw mają wykorzystywać surowce, Bo do stworzenia łuku potrzebne jest drewno i flax. Także najpierw musicie zebrać flax i wood, żeby ktoś wam zrobił łuk. Ja na razie nie potrzebuję ani jednego, ani drugiego, póki co, więc sobie to anuluję. Bo najpierw trzeba nazbierać surowce, czyli takie jak na przykład tego flata właśnie, albo drewno. Drewna mam bardzo mało, flata mam w miarę spoko. Dlatego wyślę sobie ludzi z tego obozu. Och manda, och manda, och manda, och manda. Tak, oni zbierają drzewo. Dla mnie to jest spoko. Także dla mnie to jest spoko. Oni zbierają sobie tutaj ładnie drewno już. Zbierają je z karabinami. Także spoko. Sami sobie przydzielają broń. Automatycznie, to też jest bardzo spoko. Co jeszcze dalej? Settle. Prosta ikonka, możecie zasiedlić inny jakiś region, który jest nieopodal was, który jest czysty. Czy ja chcę to na pewno tutaj zamieszkać? Naciskamy tak, ale potrzebujemy na założenie nowego osiedliska 20 drewna, 20 lin. Jeżeli to mamy, wysyłamy paru ludzi tam, żeby oni już tam zostali na stałe, wysyłamy ich z tym zaopatrzeniem, wysyłamy, powstaje nam nowy namiot. Także to jest akurat spoko. Tame Horse. Tame Horse to po prostu ludzie w okolicy będą szukać. Jeżeli będą konie, no to będą te konie. Czekaj, ja sobie tu odpalę ten sygnał. Ochmanda Warriorsów ja sobie cofnę. Bo pójdziemy zaatakować tych i włączymy sobie ten smoke signal. Czekajcie. Tak, on jest włączony, super. Niech oni sobie wrócą. Zaraz wam coś pokażę. Tame Horse, no to wiadomo. Patrol, no to wiadomo, robimy sobie patrol, wysyłamy sobie ludzi, żeby wzięli konie. Select camp. I oni będą po prostu wokół tego obozu chodzić i po prostu patrolować. W razie problemu będą się bić. Send warriors to other camp. Nie mam aktualnie wystarczająco wojowników, bo właśnie stworzyłem tą osadę i wysłałem dużą część osób z tej osady do tej. Dlatego nie mam jeszcze tylu wojowników, bo mam tylko jednego. Jeden przynajmniej dobrze, żeby został na straży. Warriors on guard, tu możemy sobie to ustawić, ale jeden wystarczy w zupełności, tak mi się wydaje przynajmniej. I co? Create War Party. Także poczekamy, aż moi ludzie się tutaj zbiorą i zaatakujemy sobie, stworzymy sobie War Party i zaatakujemy tych oto tutaj siusiaczków, którzy już nam tutaj uciekają.
Oni sobie tutaj patrolują z tego, co widzę, ale mi się nie podoba to, że oni sobie tutaj patrolują. Halo, proszę wracać do obozu. Jak widzicie, to trochę czasami trwa. I to irytuje, strasznie. To naprawdę irytuje. Dobra, to może inaczej. Zbiorę sobie ludzi z tych. Create War Party. Trzy osoby biorę ze sobą. Czy mają wziąć konie? Nie, niech nie biorą koni. Ale trzeba dać im wyposażenie. Dobra, wezmę sobie w takim razie dwóch, bo mam tylko dwa łuki, dlatego wezmę tylko dwie osoby. Wezmę sobie 30 strzał dla tych łuczników, żeby każdy z nich miał po 15. Stworzymy sobie to. I teraz w ten oto sposób tu nam się pokazuje w lewym dolnym rogu nasze war party. Jedna osoba już tutaj jest, gdzie jest druga osoba, bo brałem z tego, co wiem, dwie. Tak, są dwie osoby, gdzie jest druga? Druga się pewnie powinna znaleźć. Powinna przybiec jakoś za chwilę. A jeżeli nie przybiegną, to i tak. Ja idę rozwalić tych chłopów. Jeżeli przytrzymamy, trzymamy tutaj rozkazy dla naszego war party. Czy mają chodzić, czy mają się skradać. Loot, ammo i heals. Jeżeli napadniesz na jakiś ten, na jakąś karawanę, loot, ammo and heals, oni sami się uleczą, uzupełnią amunicję, ewentualnie zamienią. Jeżeli chcesz rozwiązać war party, send to nearest camp. Wrócą do najbliższego obozu. Atak średnio działa, po prostu najlepiej, jeżeli weźmiecie mirror me, czyli naśladuj mnie, jeżeli ty kucniesz, oni z automatu też kucną. Jeżeli weźmiesz tylko follow me, no to oni będą za tobą iść, ale jak ty kucniesz, to oni nie kisną. Dlatego ja przeważnie sobie biorę mirror me do pewnego momentu, żeby było mi prościej i lecimy do nich tam. Ja mam pistolety, nie będę się strzelał żadnymi łukami póki co, chociaż łuki to jedyna broń chyba tutaj, dzięki której możemy zabić kogoś po cichu, co jest bardzo, bardzo, bardzo w porządku. Lecimy na nich, zabijemy ich. Zobaczymy, jakiś lucik może będzie fajny. Może nie, może tak, może nie. Horses to four. Dobra, zacznijmy się skradać. Przełączmy sobie w ogóle na pierwszą osobę. Mimo że się skradamy, to możemy być sprintem. Oho. Tu się zbugowali, tak mi się wydaje. Tak, tutaj pan się zbugował. I teraz wycelujmy sobie piw-pafem w główkę. No trochę nie siadło tak, jak chciałem, ale War Party, follow me, War Party stand. I lecimy. Gdzie ten chłop poleciał? Gdzieś tam poleciał. Ja go gonię, ja się go nie boję, ja go gonię po prostu, tak? Gdzie on jest? Czy on się tutaj zbugował gdzieś w kamieniu, czy o co chodzi? Nie, mi pokazuje, że ten chłop jest gdzieś tam. O, przyszedł do nas drugi chłopek, który z nami był. Oho, tu jest. Chodź tu, chamie. A! Muszę przeładować, fuck. Zabijmy go. Tylko gdzie on teraz już znowu uciekł? On tu uciekł gdzieś. Potrzebuję tą broń. Wydaje mi się, że ta broń będzie miała większy sens. Elo! I po panu. Dobranoc. Zlutujmy go sobie. Najlepiej weźmy sobie wszystko. I idźmy dobić resztę, bo tu widzę, że jeszcze ktoś powinien być w tym miejscu. Przeładuję sobie na spokojnie. Drugą broń zresztą tak samo przeładuję sobie. Oho, są tutaj. Gra jest trochę zbugowana. Co zrobisz? Nic nie zrobisz. Przeładuj to. Ała, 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 dostałem. Nie podoba mi się to. Dziękuję. Dobranoc. Tu jeszcze z tego co widzę, jeszcze ktoś powinien zostać, ale nikogo tutaj nie widzę póki co. Czy moi ludzie tutaj idą? Tak, idą tutaj. A gdzie ten pan, który umarł? Tu jest. Dobra, super. Weźmy sobie wszystko. I teraz co? Teraz możemy sobie normalnie zlutować to, co tu się znajduje. To nie jest jakoś dużo, ale grosz do grosza będzie kokosza tak zwana. Weźmy sobie... O, jesteśmy overloaded. Tu widzę, że wózek się w ogóle... Mount. Nie możemy jeździć w ogóle konno, kiedy jesteśmy przeciążeni. You can't while overloaded. Dlatego te pistolety to ja sobie odpuszczę. You can't ride while overloaded. Jeszcze? No dobra, a bo tu jest 16 mięsa. Ale to ja już nie będę na przykład mięsa rzucał, tylko podejdę sobie do któregoś z moich towarzyszy. Halo, debile. Dziękuję. Debilu, dzień dobry. Poniesiesz dla mnie.
Wszystko. Dziękuję. On dla mnie będzie nosił. A, jeszcze jestem overloaded. No to drugi chłop dla mnie ponosi co? Co on może dla mnie ponosić? 35 kulek, 38 cal. No, to nie jest byle co. To dobre, bardzo, bardzo, bardzo dobrze. To jest bardzo akurat dobrze. I co? I put. A, i put. Czy ja już teraz jestem... Dobra, usnijmy sobie to, dropnijmy sobie... Nie, ten guzik, ajajaj. Dropnijmy sobie tego 10, bo nie potrzebujemy tego, to jest akurat dosyć słaby surowiec. Mountnijmy sobie to konia. Iś. No i już nic z tym nie zrobię, bo wjechali w kamień debile, to bardzo często się zdarza. Także no, już nic z tym nie zrobię, niestety. Mogę jedyne co zrobić teraz... O, jak widzicie, już to się zrobiło, tak? Także bailando. Możemy teraz im powiedzieć, żeby oni sobie tutaj loot ammo and heals. Oni wszystko, co tutaj gdzieś jest, tam mniej więcej, to oni sobie pozbierali. Super. Wyślijmy ich z powrotem do domu. Zawsze lepiej moim zdaniem jest iść razem ze swoimi ludźmi, ponieważ oni lubią umierać. Naprawdę lubią umierać. Jak oni dziwnie chodzą. Ja tak dziwnie nie chodzę, nie wiem, o co chodzi. Oni lubią umierać, gdy chodzą sami, bez kitu. To jest akurat bardzo słabe. Także wydaje mi się, że tutaj chyba dosyć dużo już potłumaczyłem. W sumie z takich podstaw to naprawdę dużo. W następnym może odcinku wytłumaczę trochę może coś na temat skilli, jeżeli sam je ogarnę i tak dalej, i tak dalej, dobra? A w tym momencie żegnam się, jeżeli ci się podobało i masz jeszcze jakieś pytania, zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę, zostaw subka, bo to bardzo ważne. Nic cię to nie kosztuje. Jeżeli nie chcesz z dzwoneczkiem, nie zostawiaj z dzwoneczkiem, ale subka zostaw, wariacie, bo nic cię to nie kosztuje, a ja się rozwinę i będę szczęśliwą małą pandą. Dziękuję za oglądanie, na razie.